Aż trudno w to uwierzyć, ale
T V N Turbo ma dwadzieścia, dwadzieścia lat.
dwadzieścia, To jest coś niesamowitego. dwadzieścia lat.
Wielkie wydarzenie w świecie motoryzacji.
Urodziny T V N Turbo.
To jest dwadzieścia lat mojego życia.
Gdybyś mi powiedział dwadzieścia lat temu, że to będzie możliwe, powiedziałbym, że jesteś wariatem.
dwadzieścia lat. No i wygląda dosyć przyzwoicie.
Taki cymesik.
Nie zdejmujemy nogi z gazu.
Ta piękna historia trwa do dziś.
Tej tradycji będziemy się trzymać.
Na prezent.
Zapraszam na kolejnych
sto lat.
O, to jakaś na pewno będzie fajna imprezka wieczorem.
Impreza, poprzeczka, muzyczka.
Turbo to musi być totalny
ogień!
I zawsze kojarzy się z jakąś niespodzianką.
Do takiej wisienki na torcie zabrakło nam...
Jak jeździsz, baranie?
Jest ogień, co?
Po co mamy wspominać?
Odjechane. Dwudzieste urodziny T V N Turbo.